Organizacje pozarządowe funkcjonują fantastycznie, dlatego aż dwadzieścia spośród dwustu w tym roku zostało nagrodzonych, wyróżnionych. Te dwadzieścia organizacji to głównie bezpieczeństwo publiczne, to kultura fizyczna, to także kultura i tradycja regionalna. No i wyjątkowa nagroda zawsze personalnie dedykowana dla osoby, która przez wiele lat funkcjonowania społecznego wyróżniła się swoim takim kunsztem społecznym, należałoby powiedzieć. I w tym roku jest to żeglarz, utytułowany żeglarz, pan Janusz Frąckowiak.
I raz jeszcze gorące brawa, Janusz Frąckowiak. Bursztynową Kogę dwa tysiące dwadzieścia trzy za działalność na rzecz kultury otrzymuje Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie Oddział Dębogórze Kosakowo.
Më sã baro ceszimë, bò je to naju ju drëgô kòga. Më dostelë w dwa tysiące òsmnôstym rokù. Mielë wiele projektów, chtërne më zrealizowelë, to bë bëło z kaszëbsczim do lëdzy. Më ùczëlë dozdrzeniałëch kaszëbsczégò jęzëka, stwòrzëlë taką grã terenową, a téż wëdelë spiewnik Kossakowian.
Robilë wszëtkò, żebë ten kaszëbsczi i nasza małô òjczëzna bëła znanô nié tylkò w Pòlsce, ale na całim swiece. Bóg zapłac.
Bursztynową Kogę dwa tysiące dwadzieścia trzy w kategorii Porządek publiczny i bezpieczeństwo obywateli otrzymuje Ochotnicza Straż Pożarna w Mieroszynie. Brawo!
Działania były naprawdę potężne. To był rekordowy rok pod względem, pod każdym względem, zarówno młodzieżowej drużyny pożarniczej, spotkań, działań, działań charytatywnych. I tu wielkie ukłony dla wszystkich, wszystkich członków, zarówno O S P i M D P.
Proponuję ustawić się do pięknego zdjęcia, zawęzić trochę skrzydła. Jeszcze brawa, bardziej się uśmiechną, kochani. Bursztynową Kogę dwa tysiące dwadzieścia trzy w kategorii Kultura fizyczna otrzymuje Klub Sportowy Klif Chłapowo. Brawo!
Ta Bursztynowa Koga to oczywiście olbrzymie wyróżnienie dla nas, to podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale to dwadzieścia pięć lat ciężkiej pracy, pracy wspartej wieloma ludźmi, młodymi, doświadczonymi, wsparte to wszystko oczywiście samorządami i wiele, wiele innych osób i, i, i stowarzyszeń czy firm. Naprawdę takie działania by nie mogły mieć miejsca.
Klub Sportowy Klif Chłapowo.